Czy będzie afera Szeligowa dziś? No kurwa, oczywiście, że tak. Szeliga dobry freak? Nie, Szeliga to jest zajebisty, bo Szeliga czasami, Szeliga czasami zje rywala w oktagonie, czasami zje kozę. Yy, no, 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 po Szelidze się kurwa można wszystkiego spodziewać, nie? <laughs> Dobra, jak już mówimy o Szelidze, to obejrzymy ten film.
Kolegów w dupę nie ruszamy, no kurwa. To nie jest żaden mój kolega. To, że zbierałem pieniądze, bo chciałem pomóc, kurwa, nie znaczy, że ktoś jest kurwa, moim przyjacielem, kolegą. Ja ani nie znałem
Ty stary, najlepsze jest to, że on sobie skrzynki w C S ie otwierał i w tle rozmawiał na temat żony swojego trenera, nie? Wyobraźcie sobie, jakie by to zajebiste było, jak on by taki był mega w pełni wczuty, opowiadałby, odpowiadałby na wszystkie zarzuty z czatu i nagle by krzyczał: o kurwa, ale kosa, ja pierdolę, kurwa, widzowie, piąteczka, pamiętajcie z kodem Shelly. <laughs> I potem znowu do tematu. To by złoto totalne było. Oh.
za nim, kurwa. Tak, mój przyjaciel na konfie mówi, ja pierdolę. Trener nie leży w śpiączce. Trener leży bez żadnej aktywności, kurwa, mózgowej. Bo chciałem pomóc, bo wierzyłem w to, że wyzdrowieje.
Sandwich.
Wy nie czajcie tego, kurwa. Nic nie czajcie. Oj Boże. Czemu rozłączono przyjacielowi? Oj Boże. Kurwa, Ania ze wszystkim była całkowicie sama, rozumiecie, o co chodzi? Rafała nie ma. Jego mózg uległ, kurwa, takiemu uszkodzeniom, że nie ma z nim nawet żadnego kontaktu. On nie ma żadnej świadomości, rozumiecie to? Wy nie zrozumiecie, no ja wiem.
No nie zrozumiemy
No nie zrozumiemy, nie zrozumiemy tego z tego powodu, że ty masz inne podejście do tego tematu niż my, dlatego że ciebie łączą kurwa emocje. Jeżeli jesteś faktycznie zakochany, to w twoim mózgu wytworzyły się takie związki chemiczne, których my nie potrafimy kurwa zrozumieć, bo prawda jest taka, że miłość, zauroczenie, zwał jak zwał, w jakiś sposób cię kurwa oślepia. Oślepia cię, tak? Nie patrzysz racjonalnie na sytuację, tylko patrzysz na sytuację poprzez mm, aspekty hormonalne czy tam chemiczne, które zachodzą w twoim ciele. Więc zawsze osoba, która będzie y, w jakiejś relacji, będzie stawiać swoje dobro i dobro drugiej osoby ponad wszystko. Będzie miało zupełnie inny pogląd na sytuację. No, z mojego punktu widzenia to, co zrobił Szeliga, jest mega słabe. Prawda jest taka, że prędzej czy później internet o tym zapomni, a jeżeli nie zapomni, to będzie po prostu to memował podobnie, jak memuje się wpierdalanie glutów. Ja myślę, że Szelidze to się jakoś czkawką nie odbije pod kątem popularności we Freak Fightach między innymi, a bądźmy szczerzy, Szeliga bazuje właśnie na tym, że o nim musi być głośno, żeby się bił i tak dalej, więc jemu może to paradoksalnie pod kątem, pod kątem promocji zadziałać in plus, ale pod kątem takiego samopoczucia i pod kątem... Mm, I, i pod kątem takiego martwienia się o siebie i o swoją kobietę nową, <laughs> no, no nową, e, to, to zadziała na minus, nie? Na pewno jest to sytuacja niego niezręczna, w której by się znajdować nie chciał, ale moim zdaniem ona P R-owo nie zrobi mu wcale du- dużego damage'a teraz. Ja już się nauczyłem jednej rzeczy, że naprawdę w internecie drama goni dramę, kurwa, i ludzie zapominają albo ewentualnie wypominają w celach humorystycznych pewne rzeczy, od tak po prostu, żeby wbić szpileczkę i się pośmiać. Ale dzisiaj rozmawiacie o Szelidze, jutro pogadacie o Szelidze, ale za trzy dni yy, przykładowo yy, ktoś z Teamu X stwierdzi, że trzy metry to tyle i zapomnicie i będziecie memować głupotę jakiegoś influencera, a potem influencerka skoczy komuś na kutasa, albo Nikita zacznie wyzywać y, swoją rywalkę, że jest starą, brzydką pruchwą i też kurwa zapomnicie. To tak zawsze działa, zawsze działa w ten sposób. Zawsze działa tak samo. Tak szczerze, ten internet dla mnie, ja może już jestem boomerem, może się za stary zrobiłem, ale już się dawno zrobił kurwa nieśmieszny. I taka wszechobecna hipokryzja, która tutaj ma miejsce, jest kurwa straszna. Mam wrażenie, że widzowie potrzebują jakichś małych dramek, oni sobie tymi dramkami przez chwilę żyją. Taki przeciętny chłopaczek wraca sobie z pracy, bierze piwko i robi tak.
Wrocławiak przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
I się cieszy, kurwa, że o kimś może pogadać.
Ciekawe, czy jak Szeliga wchodzi na sale treningowe, to czy trenerzy chowają żony.
Nie, stary, nie chowają, nie chowają. Pamiętaj, co twoje, to i moje. Ej, co to kurwa za jakaś bitwa robali? Spierdalaj mi z tym. Aha, zajebiste jakiś... O, bo chuj w to. Szeligę podobno pogonili skądś, nie wiem, czy to prawda, czy nie. Ja y, też tak słyszałem, ale to wiesz, to y, ja bym to wsadził między bajki, bo żadnego potwierdzenia <laughs> wobec tego nie ma. Ale coś tam ludzie mówili, że podobno, ym, że podobno wygonili go z miasta, dlatego że spotyka się z żoną trenera. Ale czy to prawda? Nie wiem. Czy mnie to interesuje? <laughs> Mam to w piździe, tak szczerze, czy kogoś z kogoś, czy kogoś skądś wygonili, czy nie.
Tego. A wiesz dlaczego?
Wstanę po prostu przy tym, bo ogólnie jest taka sprawa, że mój trener, Rafał Antończyk, doznał takiej no, nieprzykrej sytuacji na ostatniej walce
Potem patrzcie, bo wy, wy też jesteście zjebani trochę, nie? Bo przypierdalacie się do Szeligi, że zachował się nie w porządku wobec trenera. A co jeżeli on weźmie ślub z jego żoną i przejmie jego nazwisko na przykład? I wtedy w ten sposób też właśnie będzie jego promo... Dobra, chuj, nieważne, słaby żart. Chuj, nieważne.
na gali A jeden. Stanęło mu serce. W tym momencie jest w, w, spio- w śpiączce, więc tutaj wraz z federacją postanowiliśmy, że dołożymy taką lepszą cegiełkę do tego wszystkiego i będzie licytowane na Allegro miejsce w moim narożniku podczas walki. Czyli osoba, która wylosuje, nie, nie wylosuje, tylko wylicytuje to miejsce, będzie mogła zobaczyć po prostu to całe show od środka, więc to taka Taka prośba do was po prostu, jakbyście e, mogli zerknąć na tą licytację, ona będzie u mnie na profilu. Oczywiście profil jest niezablokowany, nie musicie mnie followować, lajkować, bo to nie o to chodzi, tu chodzi tylko o to, żeby teraz pomóc mojemu trenerowi, który jest w śpiączce, no i niestety bez niego będę musiał wyjść do oktagonu. I na pewno e, mam nadzieję, że zrobię tak, że jak się obudzi, to, to będzie ze mnie dumny. Także dzięki.
No i trzymamy
Tak, Piotrek, trener na pewno będzie z ciebie bardzo dumny, ale to nie jest jeszcze sytuacja, która wyprowadziła nas internautów z równowagi. Ale może od początku.
Ja wam powiem szczerze, nie, że w momencie zanim usłyszałem wypowiedzi Szeligi, te poprzednie i te obecne, to ja miałem troszeczkę wyjebane. W sensie uważałem, że tak się nie powinno robić, że to jest niefajne, ale ja z racji takiej, że jestem już wiekowym mężczyzną, dwudziestosześciolatkiem od niedawna, to staram się zawsze ugryźć temat z wielu stron. I tak sobie racjonalizować niektóre decyzje ludzi, nie? No i tak sobie myślałem, kurczę, no kobieta ma prawo ułożyć sobie życie. No nie powinna ułożyć sobie życia z kolegą swojego męża, bo tak kurwa nie wypada, bo to nieładnie. Tu już nawet nie chodzi o jej moralność, bo uważam, że kobiety pod tym kątem mają troszeczkę inne myślenie. No ale mężczyźni, zwłaszcza ci, którzy mówią, że zostali wychowani na blokach, na ulicy i tak dalej, to raczej mają wpajane takie zasady, że jednak żony czy kobiety swojego kolegi się nigdy nie rusza, nawet jeżeli dojdzie do rozstania i tak dalej, i tak dalej, bo tak nieładnie, no taki, taki jest po prostu niepisany męski kodeks, tak bym to nazwał, nie? Ale sobie myślę, kurwa, może faktycznie emocje wzięły górę, uczucia wzięły górę, no może z drugiej strony facet się zaopiekuje dziećmi tego gościa, zaopiekuje się kobietą, no, no może to wyjdzie in plus, nie? Mówię, tak sobie lekko to zracjonalizuję, nie podoba mi się to, ale jakieś tam logiczne podstawy wobec tego widzę. Ale potem jak on się wyparł tego, że trener był jego przyjacielem czy kolegą i nazwał go w sumie poniekąd obcym człowiekiem, któremu chciał pomóc, to jest kurwa coś, co jest mega chujowe i moim zdaniem jest kompletnym game changerem całej sytuacji i to stawia Szeligę w na naprawdę paskudnym, paskudnym świetle. No nie możesz kurwa mówić, że ktoś jest dla ciebie jak ojciec, żeby będziesz zrobił wszystko, żeby był z ciebie dumny, jak tylko się wybudzi, a potem, a potem coś takiego robisz, nie? Ładnie wyglądasz, Rafciu, dzięki Zuzia. Wydaje mi się, że po dzisiejszym treningu mogłem kilogram schudnąć. <laughs> To kobieta stawia w złym świetle tak samo? Mm. Może to źle zabrzmi i zaraz będę nazywany szowinistą i tak dalej, ale ja zawsze od kobiet wymagam mniej niż od mężczyzn, z racji takiej, że uważam, że kobiety to jednak istoty, które bardzo często kierują się w życiu emocjami, hormonami i tak dalej, a mężczyźni to zazwyczaj jednak ludzie, którzy kierują się jakąś logiką, logiką. Mężczyźni bardziej logicznie myślą, mężczyźni bardziej podchodzą do czegoś na chłodno. To jest moje zdanie. I ja od mężczyzn wymagam dużo więcej niż od kobiet w rozumieniu jakiejś takiej relacji koleżeńskiej, bo wiadomo, inaczej jest wymagać od swojej kobiety, inaczej jest wymagać od kolegi, nie? Więc ja mam takie podejście.
Zacznijmy od twojej akcji charytatywnej.
A właśnie w jaki sposób wy chcecie, żeby ta walka y, pomogła finansowo?
Z mojej strony, oprócz tego, że się zapowiedziałem i oddam
Mhm.
Chciałbyś zrobić czworokąt z Sergiuszem i Sandrą, zobaczyć, jak Sergiusz włada różdżką. Stary, ja wiem, że jestem aktualnie szerokokątny, ale nie robię za dwie osoby, więc nie byłby to czworokąt, a nadal trójkąt. Natomiast powiem szczerze, nie, nie chciałbym, natomiast gdyby doszło do takiej sytuacji, w której mógłbym zaobserwować Sergiusza, wuje, wariata w akcji, to dałbym za to wszystko, nieważne czy byłoby to z Sandrą, czy z własną ręką, w chuju to mam, chciałbym zobaczyć, jak czaruje nasz pierdolony yy, Voldemort, tak? On tak zawsze robi z siebie takiego zawiadakę, takiego kurwa czarnego pana, a wydaje mi się, że po prostu byłby białym panem, a nie czarnym, bo cała zabawa skończyłaby się w przeciągu dwóch minut. Więc tak, to pod tym kątem akurat nie ukrywam, że chętnie bym poobserwował.
garzę, tak, to oddaję jeszcze, chcę zrobić, jak najbardziej pompować tę zbiórkę,
Aha, czyli oddajesz całą swoją garzę na trener.
Bzdury wszędzie biorą i dają, zasada suka nie chce, pies nie weźmie. Ale co ty pierdolisz, człowieku? To jeżeli przykładowo twój przyjaciel ma dziewczynę i jego dziewczyna ma ochotę pójść z tobą do łóżka, podrywa cię i wypina ci dupeczkę, to znaczy, że musisz wejść w cipeczkę? To znaczy, że to nie jest twoja wina i twój kolega nie ma prawa mieć wobec ciebie jakichś złych odczuć z racji takiej, że to ona się wypięła? No nie, to w tym momencie, kurwa, dajesz jej klapsa w dupę, mówisz ty kurwo i biegniesz do kolegi i mówisz ty stary, dziewczyna twoja chciała cię zdradzić ze mną. Rozumiesz? You got it, bitch.
a jak się mi uda wylicytować miejsce w narożniku, to też je oddaję.
Daros Hires przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem
Okej, a z twojej strony?
A, no...
groszy.
Nie oddaję garzy.
Śmieszne, nie? Nie potrzebowałeś oddawać swojej garzy, bo zaopiekowałeś się już jego żoną. Tylko że wtedy nie widzieliśmy jeszcze, na czym polegała dokładnie ta pomoc.
Szczery w tym, co robię i tak zawsze powtarzam, robię to, co czuję, nie to, co muszę, kurwa. Jak ktoś e, mi coś zarzuca, kurwa, pluć, gdzie naprawdę ja do ludzi e, w, nie, w wielu sytuacjach wyciągam serce, kurwa, staram się te zbiórki robić, e, gdzieś tam pomóc, tak mówię, gdzieś tam e, złapałem kontakt dobry z Rafałem, przygarnął mnie, można powiedzieć, do siebie, do klubu jako jedyny, bo tam gdzieś były spiny w ogóle, że gdzie to kurwa chłopaka z fejmu będą trenować, bo to wstyd i coś tam. Rafał mnie przygarnął, kurwa, e, można powiedzieć, że zacząłem go traktować jak ojca, dlatego też, kurwa, czuję się teraz zobowiązany, żeby mu pomagać. I to jest, to jest tylko i wyłącznie e, to, co tutaj czuję, a nie, a nie jakieś, kurwa, pod, pod publikę, bo ja nie, ja mówię, ja nie pokazuję tego wszystkiego na internecie, to nie o to chodzi, kurwa. Pomagam, bo tak czuję, a nie dla poklasku.
Z tym ojcem to jakoś dziwnie zabrzmiało, tym bardziej, że przyjąłeś teraz jego królestwo, czytaj jego dom, i zrobiłeś sobie z pokoju, w którym być może nawet ćwiczył, pokój do streamowania. Aczkolwiek teraz rozumiem, o co chodziło z tym ojcem i dlaczego teraz dopiero tak się o nim opowiadasz. W szkole była taka lektura o królu Edypie. Jak Trembolon nie zeżarł tobie jeszcze reszty szarych komórek, to powinieneś może wrócić do tej lektury. Co prawda nie zastąpi psychoterapeutę, ale na początek może ciebie chociaż nakieruje.
Teraz może odniosę się do twojego wpisu, skierowanego do podrzędnych youtuberów, czyli tylko do mnie, bo reszcie nie wolno dotykać zawodników Fame M M A, bo to pieniążki, pilnujemy P R, także
A to akurat nieprawda, w sensie inaczej, ale tutaj się zgodzę troszeczkę. Kimkolwiek ten ziomek jest, ma jedną rację. Ja uważam, że kanały komentary w Polsce bardzo często pochlebnie wypowiadają się na temat między innymi Fame M M A, między innymi dlatego, że są tam zakontraktowani. Także w tym jest troszeczkę racji, też to zauważyłem. Mam wrażenie, że Fame jest wyjątkowo pobłażliwie traktowane przez przedstawicieli Ym, niektórych przedstawicieli y, świata komentarzy na naszym pięknym polskim podwórku YouTube'owym. Więc tu troszeczkę racji muszę przyznać, nie? No jednak rączka, ręka rękę myje, ale ciężko, ciężko nie myć ręki, kiedy ręka daje ci tak potężne pieniądze. Jeżeli dostajesz przykładowo pół miliona za walkę, a są też zawodnicy, którzy dostają milion na przykład, no to ciężko, żeby jednak tą rękę ubrudzić, bo fajnie jakby jeszcze raz przyniosła garść szmalu. Więc trochę jest tym racji. Też zauważyłem, że jest taki, taki, taki troszeczkę... Mam wrażenie, że jest delikatnie specjalne traktowanie yy, Fejmu.
leci kolejny chuj w dupę ode mnie.
Bez opierdalanka, witam was serdecznie w mojej krainie z hantelkiem, gdzie pierdolone lenistwo ginie. E, słuchajcie, zauważyłem, że niektórzy e, tacy mniejsi e, tiktokerzy, youtuberzy próbują sobie
No teraz już nie tylko mniejsi, bo akurat Konopski też ten temat dotknął i to dosyć y, sposób potężny. Wydaje mi się, że będzie liść wypłacany ojcowski.
ponabijać zasięgi mm, na kręceniu
<laughs> Nazwał psa hantelek, no, no nazwał. No ale z drugiej strony jak ziomek się jara siłownią, to, to chuj, to se nazwał psa hantelek, nie? Ale mi się wydaje, mam taką nadzieję głęboką, że jeżeli przykładowo jakiś, tak powinno być uważam, że jeżeli jakiś kanał komentary skrytykuje zachowanie jakiegoś zawodnika Fame na przykład, a ten zawodnik Fame zareaguje w sposób agresywny, uderzy taką osobę i tak dalej, to powinien kurwa z federacji lecieć od buta, bo nie może być tak, a uważam, że troszeczkę tak jest, że niektórzy influencerzy są zastraszani przez większych zawodników, że im nie wolno się na ich temat negatywnie wypowiadać, jeżeli zrobią coś niepoprawnego. Ja rozumiem, że w momencie, w którym przykładowo ja bym włączył live'a i zwyzywał jakiegoś gościa od kurew, śmieci, dziwek i tak dalej, to on mógłby chcieć mi zajebać za to, nie? No bo... Czy jest to odpowiednie wyjście z sytuacji? Nie jestem kurwa przekonany, ale rozumiem, że ktoś miałby chęć to zrobić i myślę, że nie miałbym wobec niego większych problemów, jakby tak się zachował, poniekąd bym to zrozumiał. Natomiast w momencie, w którym komentujesz y, cudze zachowanie i robisz to w sposób po prostu negatywny, bo zachowanie jest chujowe, to nie może być tak, że ktoś cię kurwa zastrasza, bo jakim, jakim bezprawiem ty na jego temat wypowiadasz się niepochlebnie. No kurwa, normalnie. Mam wrażenie, że niektórzy, niektórzy tacy duzi Gabarytowo zawodnicy fejmu to się zachowują jak takie ym, laleczki yy, influencerskie, mówię o kobietach, że one są w internecie tylko po to, żeby o nich dobrze mówić. Albo mówisz o mnie dobrze, albo spierdalaj, bo jesteś złym człowiekiem. No.
Właśnie e, afery w moją i Ani stronę. E, słuchajcie, w wielu kwestiach nie macie racji, co wam, na co wam przedstawimy e, dokumentacje medyczne e, i zobaczycie, jak ta sytuacja wygląda naprawdę. Dlaczego tak mówię? Bo w wielu kwestiach, e, które poruszacie e, na swoich tam filmikach i różnych innych rzeczach, po prostu kurwa nie macie racji, nie? Widać, że kurwa nie znacie życia
A ty co teraz, sam się bawisz w jacule i kwity będziesz pokazywał? No i co teraz? Nie jest to już kurestwem, jak się teraz zachowujesz w stosunku do trenera Rafała? Może pokaż jeszcze akt notarialny z zaświatów, w którym trener spisał właśnie tobie drugą połowę domu, a może nawet cały dom, bo jedną połowę domu ma już twoja konkubina.
<laughs> Ja pierdolę.
Tylko właśnie jest jeden problem.
Ja pierdolę.
Trener jeszcze żyje. I tym oto sposobem gołodupiec Piotruś Pan Szeliga, który cały swój dorobek życiowy wsadził w samochód z wieśniacką rejestracją, pomyślał sobie, że wbije na metę człowieka, który całe swoje życie pracował na ten dom, na tą rodzinę, żeby finalnie zajęła się nim mama. Tak, żeby żona korzystała dalej z życia, bo jej się to należy. I tak, to jest zdjęcie z tego roku. Pan Rafał otworzył oczy, ale nie ma pełnej świadomości. Pytanie tylko, czy udźwignąłby taką rzeczywistość.
i gówno w życiu przeżyliście i gówno w życiu doświadczyliście. Dlaczego tak mówię?
Bo jestem starszy.
Bo wypowiadając się w ten sposób i, prowadza, i prowadząc e, taki tok narracji, jaki prowadzicie na swoich profilach, tylko to po prostu udowadniacie i tyle.
<laughs>
Ale tak jak mówię, e, jeżeli chodzi o, o jakieś e, głębsze informacje na ten temat, to po prostu mm, zrobimy live'a, na którym wszystko wam opowiemy, wszystko wam pokażemy i wtedy zostawimy wam to faktycznie w prawdziwej wersji do oceny.
No ale co do oceny, wydaje mi się, ja tylko predyktuję, ale wydaje mi się, że jedyne co Szeliga może powiedzieć w ramach obrony własnej osoby, to jest to, że trener już nie wróci do pełnego zdrowia, to jest to, że trener nie do końca jest świadomy, co się wokół niego dzieje i w sumie na tym, wydaje mi się, cała argumentacja się zamknie. Do tego Szeliga ewentualnie doda, że nie był jedyną osobą z jego środowiska, która próbowała poderwać jego żonę, żona to potwierdzi, ale nadal to niczego nie zmienia. To troszeczkę działa w ten sposób, jakbyś po poszedł do mamy i powiedział: mamo, dostałem jedynkę z matematyki, ale to nic się nie stało, poczekaj mamo, trzech moich kolegów też dostało. No i co kurwa z tego, że dostali inni? No to świadczy o tobie, nie? Że się nie przygotowałeś.
Wiadomo, że to nic nie zmieni, jeżeli chodzi o, o, o nasze relacje. Ale po prostu chcemy, żebyście wiedzieli, jaka jest prawda, kurwa, a nie słuchacie tych wszystkich, kurwa, głąbów, którzy, kurwa, nic nie wiedzą, a dużo mówią.
To chyba o mnie.
Po co to robią? No kurwa wiadomo, dla zasięgów. I
No wydaje mi się, że mam rekord widowni w tym momencie, tysiąc pięćdziesiąt ludzi, więc warto o tym popierdolić, nie? <laughs> O.
jestem medialny, e, afery z moim udziałem,
Wiadomiks. <laughs> A ta afera akurat była fajna. Szczerze, to była jedna z zabawniejszych afer w internecie. Tego to kurwa jeszcze nie grali, nie? Afera wobec tego, że dorosły facet wpierdala gluty. To, to a, akurat to mi się w chuj podobało.
jak zauważyliśmy, cieszą się wielkim zainteresowaniem. E, no ale co wy myśleliście, że my e, z Anią nie wiedzieliśmy, że tak będzie? I pomimo tego poszliśmy w to.
Co by było w sytuacji, gdyby trener jednak jakimś cudem wrócił do pełnej świadomości? Znaczy wiesz, mi się wydaje, że lekarze nie zawsze mają rację, czasami cuda się zdarzają, więc taka rzeczywistość jest realna, ale pewnie szansa na to jest bliska zeru, nie? I co wtedy powie Szeliga? Masz, nie będź, będziesz jeździł na rozgrzanym. <laughs> Nie no, żartuj, bo kurwa. No, a, wyjebane.
Dlaczego? No zastanówcie się. Kurwa. Zastanówcie się. Pamiętajcie, życie jest tylko jedno i trzeba je, kurwa, przeżyć. Oj Boziu. No ale, no nic. Zapraszam was na streamka.
Ja tak kiedyś powiem dziewczynie, jak ją zdradzę, nie? Powiem, słuchaj, kurwa, no... No może cię zdradziłem, ale pamiętaj, życie jest tylko jedno i trzeba je przeżyć. To <laughs> miałem ochotę, to kurwa, odpierdol się ode mnie. <laughs> Jakbym, jakbym cię nie zdradził, to może bym kiedyś żałował.
Twitch T V Szeli oficjalnie. Eee, tam nie będziemy o tym mówić, eee, bo zrobimy to na jakimś większym kanale, tak żeby po prostu do jak największej liczby osób dotarła prawda, taka jaka jest, a nie taką, jaką sobie wyimaginowali eee, jacyś
C J przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Też jesteś zdania?
Żona przysięgała, że go nie opuści? No stary, może nadal o nim myśli, nie? Mm. Może, może nie jest przy nim fizycznie, ale może o nim pamięta.
kurwa podrzędni youtuberzy czy e, tiktokerzy.
Widzisz, karma wraca, tak jak o tym zresztą sam ciągle mówisz. Chciałeś pochwalić się swoim życiem, nową rodziną, tylko szkoda, że zajebaną od człowieka, którego nazywałeś swoim drugim ojcem. I to wielokrotnie.
Ogólnie, ogólne samopoczucie to tak średnio, no bo jednak mój trener leży w szpitalu, więc e, jest to dość ciężka sytuacja, zwłaszcza że trener dla mnie jest jak drugi ojciec, więc No mogła mnie ta sytuacja poruszyć dość, ale
Wrocławiak przesyła dwa złote dziewięćdziesiąt trzy grosze.
To mnie właśnie bardziej wkurwiło, nie? No bo nie możesz chodzić na konferencję i krzyczeć, że to twój drugi ojciec, że zrobisz wszystko, żeby mu pomóc, chcesz, żeby był z ciebie dumny. Potem chodzisz na wywiadach, mówisz to samo. Ogólnie ugrywasz bardzo dużo P R-owo, bo nie oszukujmy się, ale nawet jak ja oglądałem wtedy to, co zrobił Szeliga, pomyślałem sobie, kurwa, zajebisty ziomek, próbuje pomóc faktycznie gościowi, któremu, na, na którym mu zależy. No super, to on mi świadczy, nie? A potem nie dość, że robisz coś takiego, To, to jest naprawdę słabe, ale to jest pół biedy. Wypierasz się, kurwa, znajomości z taką osobą. M- przedstawiasz to w taki sposób, jakby, jakby to był dla ciebie obcy człowiek, któremu pomóc, kurwa, z dobroci serca chciałeś. To jest najbardziej skurwiałe w tym wszystkim.
jesteśmy wszyscy dobrej myśli i mamy nadzieję, że po prostu obudzi się i powie, co tu
Mój ziomek ma podobną sytuację z wypadkiem pięć lat temu. Dzisiaj na szczęście rozumie rzeczy pewne, uczy się chodzić, ale mówić nie potrafi już do końca, raczej specjalnie wróci do większej sprawności. Wiesz co, ja mam podobną sytuację, znaczy miałem podobną sytuację y, u mnie w bloku, gdzie skąd pochodzę, bo koleżank... Y, moi rodzice mieli różnych kolegów i koleżanki właśnie w tym bloku, tak, inne rodziny. I w jednej takiej rodzinie właśnie wydarzyła się tragedia, to znaczy ojciec, y, znaczy ojciec, no mąż jednej, jednej kobiety spadł na, podczas budowy z rusztowania i zapadł właśnie w śpiączkę. Udało się na szczęście go wybudzić, gdzieś tam rokowania nie były jakoś specjalnie optymistyczne. No i jest w teorii sprawny, w praktyce nie jest sprawny w stu procentach, to znaczy no jakby słychać po nim, jak, że w taki sposób dziwny się jąka i nie ma takiej stuprocentowej sprawności intelektualnej, nie? Czyli w jednej, z jednej strony rozumie, co się wokół niego dzieje, ale z drugiej strony już nie jest takim samym człowiekiem. Jest, mówiąc kolokwialnie, głupszy, nie? Jest delikatnie, jakieś tam upośledzenie mu się zrobiło przez damage, który otrzymał.
się odpierdala, nie?
I zamiast żyć w ciszy i zamknąć w końcu swoją mordę, to pójdziesz do dużego kanału, żeby obronić swoje stanowisko, że trener jest przecież niezdolny do życia,
Moim zdaniem w tym momencie, jeżeli Szeliga zdecyduje się na to, żeby pójść na przykład do aferek i próbować się w jakiś sposób wybielić, czy do jakiegokolwiek innego programu, to zapierdoli sobie samobuja. Bo w tej sytuacji najlepsze, co można byłoby zrobić pod kątem takiego nawet spokoju dla samego siebie, to po prostu powiedzieć szczerze, kurwa, może nie zachowałem się do końca dobrze, bo wydaje mi się, że on ma świadomość tego, że nie jest to do końca okej, ale się zakochałem, emocje wzięły górę, uczucia, romantyczna miłość, pierwszy raz od wielu lat poczułem coś do kobiety, yy, nie potrafiłem się powstrzymać, no, musicie mnie zrozumieć, czasami emocje są silniejsze, bla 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 bla, co było prawdą pewnie, nie? Tak mi się wydaje, że byłoby to jakby szczere z tym, co faktycznie się wydarzyło. Przeprosić tych, którzy poczuli się urażeni, powiedzieć, że sam nie jest z siebie zadowolony I czekać, aż rozejdzie się to po kościach prędzej czy później. A w momencie, w którym a w, miałem depresję, no nie, ale mówimy szczerze, no wydaje mi się, że jakby to może być zgodne z prawdą, nie? Jakby teoretyzując, myślę, że coś takiego mogło się wydarzyć. A w momencie, w którym idziesz i próbujesz bronić swoich racji i mówisz wszystkim ludziom, którzy potępiają takie zachowanie, że hej, wy nie macie racji, gówno przeżyliście, gówniarze pierdoleni, to ja mam rację, jestem mega dobrym człowiekiem, to tak naprawdę jedyne co robisz, to strzelasz sobie kurwa w kolano. No Fagata robiła identycznie. Fagata też ciągle krzyczała, nikogo nie zraniłam, jestem, jestem czysta, jestem super, kochałam Stewarta, yy, odpierdolcie się ode mnie przegrywy życiowe. No i, no i co, jak jej to kurwa wyszło? No nie wyszło jej to najlepiej. Może dziewczyna zarabia pieniądze, może jest popularna, ale jak jest odbierana? Uważam, że pieniądze i popularność nie wszystko kurwa rekompensują ci w życiu, bo pod koniec dnia, może nie pod koniec dnia, ale pod koniec internetowej pracy ty wychodzisz na miasto, ludzie ci mijają i mają na twój temat kurwa różną opinię. Ja kiedyś wychodziłem z założenia, że carpe diem, robię co chcę, mam wyjebane na wszystkich po kolei, niech sobie ludzie myślą co chcą. I nadal myślę, że ludzie niech sobie myślą co chcą na mój temat, ale staram się nie dawać im powodów do tego, albo dawać ich jak najmniej, żeby mieli mnie za skończonego idiotę. Czy za jakiegoś złego człowieka, kurwa. Bo nie chciałbym być tak odbierany, bo uważam, że jest to niezgodne z prawdą i tyle.
Więc zająłeś się jego
Bakajoko przesyła pięć złotych.
Dziękuję. Bakajoko, chuj ci w oko.
kobietą, jego dzieckiem, jego domem. Kobietą, która jest tak samo obślizgła jak ty. Wiedziałem, że jak wypłynie gówno, zmieni ten status na fejsie i dlatego zrobiłem
<laughs> Jestem jaka jestem, a taka zabawna.
screena. Jak afiszowała
W związku, związku małżeńskim. Aha, okej. O kurde, no to też dziwnie. No to słabe. No ta zmiana statusu też słaba. Nie wiem.
się jeszcze, że jest w związku małżeńskim z panem Rafałem. A na drugi dzień już nie jest, tak? Głupio wyszło, co? Aktualnie Szeliga jest niekwestionowanym zastępcą ojca chrzestnego Freak Fightów. Najman ruchał żonę przyjaciela i zajebał mu pas. Szeliga natomiast wyruchał żonę przyjaciela i zajebał jego całe życie.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. O co chodzi, że Najman ruchał żonę przyjaciela? To jakiś kurwa mem, czy to real talk?
Ale cytując Piotrka, to i tak tego nie zrozumiecie. Już się boję, jak ty to jeszcze chcesz przebić.
Ktoś mi się wjebał na konto. Rucham pana żonę. Rucham pana żonę teraz, Roxy jest.
W salecie wyrwał laskę poważnie? Co ty pierdolisz? O kurwa.
A, taką Agnieszkę z nosem garbatym.
A to real talk czy to troll?
<laughs>
Co to kurwa jest?
Ty konfidencie jebany, kurwa.
O kurwa. O kurwa.
O kurwa, już, już.
A na koniec pragnę jeszcze tylko przeczytać taki wpis, który chyba już skasowałeś. To był wpis odnośnie afery z Arabem, waszej relacji z trenerem. Aż mnie zmroziło z wkurwienia, tak się nie robi. To trochę cios poniżej pasa, stawiając mnie pod ścianą i pisząc o honorze. W takiej sytuacji żonie Rafała Antończaka też się to nie spodobało. Widząc się z nią dziś zapytała, co ty odpierdalasz? A ty dzwoniłeś zapytać się, co u trenera? Czy można jakoś pomóc? Ja jestem lojalny wobec swojego trenera i pomagam od samego początku i będę to robił do samego końca, aż nim postawię go na nogi. A ty chcesz na tragedii budować walkę? Piszesz naszego trenera? Znam historię twojej relacji z trenerem i pozwolisz, że z szacunku do niego nie będę o tym pisać. Przykre jest to, że w ten sposób chcesz mnie podejść i wjeżdżając mi na emocje, dotykając mój czuły punkt, czyli w tym wypadku bliscy, wyzywasz mnie do walki. Resztę wam oszczędzę. Kto ma wiedzieć, ten wie.
Nieważne, ile macie pieniędzy, nieważne jak wyglądacie, nieważne jakie macie firmy. Najważniejsze jest to, co macie w sercu i jakimi jesteście kurwa ludźmi. Jak macie miliony i jesteście kurwa w środku zgnici, to jebać was. Jak nie macie nic, a macie dobre serducha i jesteście normalni, to piąteczka dla was. Także...
I to ja jestem kurwa populistą, wiadomo kurwa, łatka się przykleiła, ja jako jedna z nielicznych osób, która leci kurwa pod prąd w tym pierdolonym, zgorzkniałym, spierdolonym internecie, ja jestem z- nazywany populistą kurwa, wy kurwy jebane.
Bakajato przesyła trzy złote. Tobie w dupę.
Jak wy możecie mnie w ten sposób kurwa nazywać? Wypierdolone kurwy. Nie, tobie w dupę, tobie się rymuje przynajmniej.